Dobra, także siema. Kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dzisiaj powiem od razu, żeby nabić watch time, będzie do wygrania skin. Nie powiem wam, w której minucie, musicie słuchać i powiem jedno słowo, które będziecie musieli napisać. Znaczy powiem, że jak chcecie wygrać skina, to musicie napisać coś. No i jak napiszecie to, to wtedy dopiero kwalifikujecie się do eventu, czy do eventu, do giveawaya, co ja w ogóle mówię, nieważne. Start, na start, kod promocyjny DYNKSIUKA. Jak użyjecie, dostajecie 10% depozytu, jak tu jest napisane, oraz 2 zł 10 groszy na pierwszą skrzynkę. Za 4 dni, czyli jak to wrzucam, to został dzień. Możecie, jak wpłacicie 42 zł lub więcej, możecie dostać nawet kałacha za darmo. I do tego, uwaga, do tego możecie sobie wygrać 10 skinów ode mnie, wpłacając 9 zł z moim kodem. Także widzicie, macie skiny po 40, po 50, 40, 30, 30, 30, 20, 17, 18 i 30. I możecie zgarnąć po prostu wpłacając. Wpłacacie powiedzmy tę dychę i siup, nagle macie skina i tyle. Jest ukryta skrzynka, Secret Case. Nie wiem, czy wiedzieliście o niej, ale otworzę. Także tak, będzie to wygranie dzisiaj skin, nie powiem jaki. Chyba że to będzie w fajnej kwocie. O, no i dobra, i takie coś do wygrania. Takie coś jest do wygrania, zaraz to wypłacę, jak skończę odcinek, żeby teraz nie robić. Ale będzie do wygrania AWP Terisa darmo. Za dwie dychy, ale za darmo dla was, nie? Żeby nie było. Jak naciśniecie na łom, to macie skrzynkę tu ukrytą, jakby co. Jak wciśniecie na te trzy jajka, to macie też ukrytą skrzynkę tutaj. Tak. Tak. Dokładnie to. I słuchajcie teraz tego. Wczoraj otworzyłem... Chyba że ją znajdę, czekajcie sekundę. Było to? Tak, to było to. Ze skrzynki z bitwy za 3 koła zrobiłem 12. Także ją powtarzamy. <laughs> I módlmy się, żeby poleciało tak samo, albo i lepiej, nie? Dawaj. Dawaj Glocka Fade'a na start i jest już spoko. Ale dla mnie. No on z 400 dostał. 5. Prawie że 6 nawet. Ja... O, jeszcze smoje za 1000. Dobra, już mi się nie chce. To 2000 już. Dobra, już mi się odechciało. To smoja kosztowała jeszcze z 2 dni temu 1000. No dobra, no to co mnie uratuje? Slaughter Night, AWP albo naklejka. Jedynie mnie ratuje. No, jest Slaughter, ale to nie to. Z dwie bym musiał takie dostać chociaż. Jest okej. Nie wyprzedzę go jeszcze. Jeszcze 8 stówek. Hyper Beastik z dwie. I ostatnia. 6 stów przewagi.
Nie. 1000 mi został. Co ja czym sprzedałem AWP jeszcze. O Boże. Ile to będzie kosztować? 30. Dobra, to wezmę coś, albo wezmę tą samą AWP po prostu. 21 ona była około. To było to. Dobra, to zostawię ją sobie tak. Nie zapomnieć. I żeby wygrać, powiem wam teraz 3 minuty minęły, jest już spoko. Żeby wygrać, musicie napisać, jak oceniacie skina Long Dog do AWP. Wpiszcie sobie w neta, jak to wygląda. I musicie napisać, jak oceniacie od skali od 0 do 10, jak wam się podoba ta skrzynka, ta WP. Wciskałem na skrzynkę, powiedziałem skrzynkę z automatu. Nieważne. No. Ale napiszcie, jak wam się podoba ta AWP. I wtedy dopiero jak napiszecie już to, no to wtedy będziecie się kwalifikować do giveawaya. Na start Crown to 2. Sticker z moja jest droższy już. Moja, ale on dostał drugiego Crowna. Tu już jest minimum 6000 do wygrania. O, aha. Jeszcze jest 1400, żeby go dogonić chociażby. O, nie dogonię go na razie. No i teraz módlmy się, żeby poleciało mi lepiej kałach ten za 1700. No ale wątpię. No i tak ładnie dało, jak ze skrzynki znaczy z bitwy za 1100 daje no, minimum już szóstkę, znaczy nawet 7 można powiedzieć. No jak można powiedzieć? Ponad 7. To jest ponad 7. No, okej. Z energii, znaczy z zielonej nic nie poleciało. I teraz kałach dla mnie. MK. To nie kałach. I jeszcze kałach teraz. Nie. Ten digiel. No i teraz kałach, kałach, kałach dla mnie tu. O, on MK jeszcze dostał. Super, super, super. Dobra, także napiszcie, jak oceniacie AWP Long Dog i do wygrania AWP Atheris. To było na tyle. Pamiętajcie o kodzie DYNKSIUKA. No bo kurczę pladę, opłaca się Pepa i Sergio tylko w najnowszym skinie, także wpłacajcie kurde pieniążki z kodem DYNKSIUKA, jeśli macie 18 lat. No nie wiem, czy mówiłem, ale strony są od lat 18 jak coś. To było na tyle, dzięki za oglądanie i nara!